Cześć, tu Bartek z firmy bart-dom. Chciałem Wam pokazać dzisiaj nową kratkę firmy Przybysz. Jest to kratka o symbolu OWZ74, kwadratowa 15 na 15, wymiar zewnętrzny i 11,5 otwór na kołki rozporowe znajdujące się tu z tyłu. Kratka jest zupełnie płaska, więc jeśli klient nie zna rozmiaru kratki, może sobie ją elegancko przykleić na silikon, czy tak jak powiedziałem tutaj na kołki rozporowe zamontować. Posiada ona siatkę i generalnie nie różni się specjalnie niczym innym od podobnych tego typu kratek naszej oferty, poza tym, że jest płaska z tyłu, tak zwany flat. W takim razie zapraszam Was, zamawiajcie OWZ74S. S to znaczy, że z siatką.